Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, za chwilę Pan Mirosław Prope przedstawi wnioski płynące z raportu końcowego przygotowanego przez jedną z największych na świecie firm audytorsko-doradczych KPMG. Na moje polecenie audyt w sprawie Nowego Centrum Łodzi zleciło EC1 Miasto Kultury. Bardzo proszę o prezentację.
Celem, zgodnie z tym, co było zapisane w specyfikacji, było przebadanie, w jaki sposób były realizowane projekty wchodzące w skład tego przedsięwzięcia, które nazywa się Nowe Centrum Łodzi, zidentyfikowanie ich mocnych stron i zagrożeń realizacyjnych i wydanie rekomendacji na przyszłość, w jaki sposób powinno miasto podejść do realizacji. Jeżeli króciutko chciałbym powiedzieć o tym, co to było, przypomnieć, co to było Nowe Centrum Łodzi. To bardzo duży projekt i rewitalizacyjny, i budujący również nowe obiekty w mieście, który Rada Miasta postanowiła wdrożyć. Jest rzeczywiście jednym z największych przedsięwzięć infrastrukturalnych i urbanistycznych w Polsce, również w Europie. Dotyczy newralgicznej części miasta, bo dotyczy samego centrum i przekształcenia albo stworzenia nowych funkcji publicznych w mieście. Jest to naprawdę duży projekt, bo on obejmuje według założeń 90 hektarów centrum miasta. W pierwszej fazie, tak jak jest to zaznaczone na mapie, w fazie tej w strefie pierwszej to jest około 30 hektarów. To jest nadal bardzo duży projekt inwestycyjny i gdybyśmy dzisiaj rozmawiali nie z podmiotem publicznym, z miastem, tylko z prywatnym inwestorem, który jest właścicielem takiego wielkiego terenu, to to też byłoby wielkie przedsięwzięcie i wielkie wyzwanie organizacyjne. Jeżeli chodzi o precyzyjne stwierdzenie, co mieliśmy wykonać, to mieliśmy po pierwsze popatrzeć na organizację całego procesu inwestycyjnego, przyjrzeć się, w jaki sposób miasto podejmowało decyzje i przygotowywało się do realizacji poszczególnych projektów, przejrzeć wszystkie 7 projektów. Te 7 projektów, dla przypomnienia, to jest dworzec fabryczny, to jest tunel średnicowy, to jest 3 projekty składające się na rewitalizację EC1 oraz specjalna strefa sztuki i centrum festiwalowo-kongresowe. Mieliśmy przejrzeć wszystkie te 7 projektów, zobaczyć, w jakim one stopniu są dzisiaj realizowane, a w szczególności 3 projekty mieliśmy zbadać dogłębnie. Te 3 projekty to było EC1 Wschód, EC1 Zachód i specjalna strefa sztuki.
W wyniku tego badania stwierdziliśmy, że przed poszczególnymi projektami stoją różnego typu wyzwania. One są oczywiście szczegółowo opisane w raporcie, natomiast tutaj są na tym slajdzie zebrane hasłowo i widać, że dotyczą głównie kwestii właśnie organizacji, głównie kwestii przygotowania, prowadzenia tych inwestycji i w dużej części dotykają czy wynikają z tego, że na etapie, kiedy były podejmowane decyzje i o realizacji programu i podejmowane decyzje o tym, żeby zacząć go realizować, to w wielu kwestii albo nie wzięto pod uwagę, że będą jakieś problemy, z którymi miasto i wykonawcy będą się musieli zetknąć, albo nawet jeżeli wiedziano, to być może poprzednie władze zakładały, że po prostu uda się jakoś je rozwiązać w trybie konsensusów, w trybie współpracy pomiędzy partnerami prywatnymi wybranymi czy z którymi po prostu realizowano te przedsięwzięcia. To jest dobre założenie, jeżeli wszystko jest dobrze, natomiast potem jak napotykamy na problemy, to oczywiście brak zdefiniowania sposobów rozwiązywania problemów powoduje, że tak naprawdę te problemy narastają. No i najwięcej, zbierając wszystkie te kwestie i podsumowując całe zarządzanie programem, możemy powiedzieć, że takimi największymi wyzwaniami dla całego programu to jest po pierwsze niedostateczna kontrola miasta nad całym procesem, oddanie ten układ, który został stworzony w 2007 roku, powodował to, że część decyzji była po stronie miasta, ale część decyzji przychodziła spoza miasta, przychodziła od partnerów prywatnych i dopóki wszyscy zgodnie działali, było dobrze, natomiast jak się zaczynały różnice zdań, nie było wypracowanych procedur rozwiązywania tych różnic, a ostatecznie miasto też nie zawsze było w stanie tą decyzję ostateczną podejmować. Po drugie, kwestia zrozumienia i uświadomienia sobie, w jaki sposób te wszystkie projekty są powiązane i powinny współpracować między sobą, a nie konkurować i że w związku z tym wszystkie jednostki w mieście również powinny ze sobą nie konkurować, tylko współpracować przy realizacji tych projektów, bo to są projekty skomplikowane, przechodzące w poprzek zadań, które są przypisane poszczególnym jednostkom. Po trzecie, nie było całkowitego planu. Były plany czy harmonogramy dotyczące poszczególnych inwestycji, poszczególnych projektów, ale na poziomie całego miasta nie było całkowitego planu, ani harmonogramu, ani planu takiego finansowego, który by pokazywał, jak zrealizowanie wszystkich tych projektów będzie wpływało na miasto. W związku z tym nie było też takiej analizy ryzyka, gdzie byłoby widać, które elementy są najbardziej niebezpieczne, czy sprawiają największe zagrożenie. Takim jednym na przykład z elementów jest chociażby kwestia sprawdzenia własności wszystkich działek, na których czy pod którymi miałyby być realizowane inwestycje i przedsięwzięcie odpowiednich kroków, niekoniecznie do tego, żeby miasto było właścicielem, bo nie ma takiej potrzeby, ale żeby wiedzieć, kto jest właścicielem tych działek i w związku z tym wcześniej już rozpocząć odpowiednie działania. W związku z tym nie było też odpowiedniej struktury zarządzania, nie było jednego miejsca w mieście, żeby, tak jak pani prezydent mówiła, mogła przyjść i się zapytać i się dowiedzieć, jaki jest dzisiaj stan realizacji całości programu albo poszczególnych projektów. Od tego były wyznaczone różne jednostki w mieście, one odpowiadały za swoje przedsięwzięcia, natomiast jednego centralnego miejsca, takiego, gdzie pani prezydent mogłaby się o tym dowiedzieć, nie było. Przykładem tego jest na kolejnym slajdzie pokazanie, w jaki sposób instytucja, która w zamierzeniu była instytucją taką, która miałaby koordynować całość przedsięwzięcia, czyli właśnie instytucja kultury, w jaki sposób instytucja kultury po pierwsze była nadzorowana przez miasto. Widzicie Państwo, że to jest bardzo wiele komórek, nie ma jednej komórki, która zbiera wszystkie informacje w jednym miejscu. Każda z komórek, która nadzoruje instytucję kultury, nadzoruje ją tylko wycinkowo w fragmencie, za który odpowiada. Więc nie ma też pełnego obrazu. Z drugiej strony instytucja kultury nie została wyposażona w odpowiednie pełnomocnictwa, mechanizmy do tego, żeby koordynować i nadzorować pracę wszystkich jednostek miejskich, przeróżnych jednostek miejskich, bo możecie sobie Państwo wyobrazić, że inwestycja taka jak dworzec to nie jest tylko kwestia tego, że rozbierzemy stary budynek, wykopiemy dziurę i zbudujemy nowy budynek pod ziemią, tylko to jest kwestia wielu uzgodnień, kolizji technologicznych, czyli współpracy ze wszystkimi i komórkami Urzędu Miasta, i zakładami miejskimi, i spółkami miejskimi, które za poszczególne elementy infrastruktury odpowiadają. Instytucja kultury nie była do końca wyposażona w odpowiednie mechanizmy. Mogła prosić, pytać, próbować uzyskiwać informacje, natomiast nie miała mechanizmów do tego, żeby skutecznie różnego typu informacje wydobywać. No i druga kwestia była taka, że sposób powołania tej instytucji kultury, to znaczy razem z Fundacją Sztuki Świata, powodował przyjęcie przez miasto na siebie obowiązku finansowania działalności instytucji kultury. Natomiast z drugiej strony dawał fundacji możliwość decydowania o wielu kwestiach, niekoniecznie, gdyby fundacja chciała, oczywiście mogła to robić razem z miastem i tak jak miasto planowało, ale nie było takiego gdzieś zobowiązania. W związku z tym fundacja mogła wykonywać czy proponować do realizacji przedsięwzięcia według studiów wykonalności opracowanych przez siebie, które niekoniecznie musiały adresować wszystkie potrzeby miasta. Natomiast płaciło za realizację tego wszystkiego miasto. Taką konstrukcję przyjęto w 2007 i 2008 roku. Podsumowując nasze rekomendacje, widzimy je w trzech dużych takich grupach. I pierwsza kwestia to jest właśnie uniezależnienie się miasta, czy odzyskanie przez miasto tego ostatecznego głosu, bo to w końcu jest tkanka miejska i miasto musi mieć możliwość decydowania o tym, w jaki sposób ta tkanka miejska w centrum miasta będzie wyglądało. I zadanie konkretne do tego celu to jest powołanie po pierwsze osoby, która w Urzędzie Miasta byłaby jedną osobą spinającą wiedzę i koordynację o wszystkich przedsięwzięciach w ramach tego programu. I po drugie powołanie zakładu miejskiego, zakładu jednostki Urzędu Miasta, który byłby w stanie mieć te wszystkie informacje, byłby po prostu technicznym zapleczem dla tego dyrektora, dla zbierania tych wszystkich informacji i ich analizowania. Co pociąga za sobą oczywiście odpowiednie konieczność dokonania odpowiednich zmian w dzisiaj istniejących uchwałach Rady Miasta. Po drugie, to jest kwestia zapewnienia kontynuacji realizacji tych inwestycji, które dzisiaj przez instytucje kultury są prowadzone. I tutaj jest usprawnienie, jedną z największych rekomendacji jest usprawnienie komunikacji pomiędzy instytucją kultury a biurem do spraw inwestycji. Dzisiaj te procedury istnieją w szczątkowej wersji, ale nie obejmują wszystkich możliwych przypadków, które przy tego typu dużych i trudnych rewitalizacyjnych projektach występują. W związku z tym rzeczywiście te procedury muszą być tutaj poprawione i uspójnione. No i trzeci duży obszar to jest dworzec i tutaj tak naprawdę w trakcie naszej pracy, naszego audytu już wiele decyzji zostało podjętych, ale my mówiliśmy o tym, że trzeba scentralizować i wzmocnić komórkę, scentralizować wiedzę i kierowanie projektem dworcowym i wzmocnić tę komórkę i to dzisiaj jest realizowane przez ZDIT. Uważamy, ponieważ ten projekt jest realizowany przez miasto w partnerstwie z dwoma spółkami, z PKP SA i z PKP PLK. I tak naprawdę miasto jest najmniejszym uczestnikiem tego konsorcjum, to że być może warto jest rozważyć wsparcie takie, żeby miasto, które no nie jest od tego, żeby mieć wiedzę, jak się buduje dworce kolejowe pod ziemią, żeby taką wiedzę miało, żeby mogło wspierać to konsorcjum w realizacji, bo jest to też dla samego konsorcjum kolejowego bardzo duże, bardzo trudne zadanie. Nasze kluczowe rekomendacje to jest powołanie w związku z tym takiej osoby dyrektora Nowego Centrum Łodzi, po drugie utworzenie zakładu planowania, nadzoru i rozwoju, który byłby w stanie jako techniczne biuro wsparcia dla tego dyrektora koordynować wszystkie projekty. Wzmocnienie komórki odpowiadającej właśnie za realizację dworca, to o ZDiT-cie, co mówiłem. Wprowadzenie trzech poziomów zarządzania ułożonych według kompetencji, kto jakie ma kompetencje w tych trzech poziomach. I po czwarte, skuteczne monitorowanie przebiegu całości programu. Na dzisiaj to jest slajd, który jest już prawie że historyczny z jednej strony, ale na dzisiaj miasto próbowało uzyskać tą pełnię wiedzy na temat całego programu i powołało pełnomocnika. Pełnomocnik, my rozumiemy, że jest rozwiązaniem no właśnie na chwilę, w takim w sensie, że przychodzimy i widzimy, że nie mamy pełni informacji, więc powołujemy pełnomocnika, ale naszym zdaniem rola pełnomocnika no właśnie się w tej chwili kończy, tak? To znaczy w momencie, kiedy mamy pełny audyt zrobiony i widać, że tych zadań koordynacyjnych jest bardzo dużo, to sam jeden pełnomocnik to nie wydaje się być wystarczającym mechanizmem do wsparcia i do wsparcia całego miasta w realizacji przedsięwzięcia. Jeżeli chodzi o zakład, o którym mówimy, o nowym zakładzie, to jest jakby największa organizacyjna zmiana w całej strukturze zarządzania. Na tym slajdzie są przedstawione zadania tego zakładu zarządzanego, kierowanego przez dyrektora do spraw Nowego Centrum Łodzi, czyli my nie mówimy tutaj o jakimś namnażaniu jednostek miejskich, mówimy tylko i wyłącznie o tym, że musi być jedno centrum, czyli jedna osoba plus jego wsparcie techniczne osób, które będą prowadziły dla niego wszystkie informacje, zbierały te informacje, koordynowały podejmowane decyzje, tak żeby miasto mogło rzeczywiście zrealizować ten projekt. Na ostatnim slajdzie widać tą trójpoziomową strukturę zarządzania, o której mówiłem, i tutaj może jeszcze lepiej widać właśnie rolę tego zakładu planowania. Najwyższym poziomem zarządzania strategicznego jest oczywiście kolegium prezydentów.
które my nazywamy tutaj komitetem sterującym, no bo to jest to miejsce, gdzie można podejmować ostateczne decyzje i rozstrzygać o różnych kwestiach zależności pomiędzy różnymi projektami. Na dzisiaj, tak jak patrzymy na dzisiejsze wszystkie uchwały, taka instytucja nie istnieje. Pozostawiono samą sobie instytucję kultury, Rada wydała uchwałę, powiedziała: zbudujcie, zróbcie coś wielkiego, natomiast nie wyposażyła instytucji kultury, bo oczywiście nawet byłoby to niemożliwe, wyposażenie aż w tak wielkie pełnomocnictwa. Z drugiej strony nie było takiej struktury. Drugi poziom zarządzania to jest właśnie poziom koordynacji realizowany przez dyrektora i przez zakład planowania. To jest zbieranie po prostu wszystkich informacji w jednym miejscu, tak żeby można było łatwiej koordynować, łatwiej planować finansowanie wszystkich tych inwestycji i ich dalsze utrzymanie. I trzeci poziom to jest poziom już instytucji realizujących poszczególne projekty. Dzisiaj wskazanymi instytucjami oczywiście to jest Instytucja Kultury, która realizuje rewitalizację, i ZDiT, który współpracuje z PKP, z grupą PKP przy realizacji dworca. To tyle z mojej strony, pani prezydent. Dziękuję bardzo.